Siema, tu Marcin z Damianem. Dzisiaj ciśniemy blister i mini puszka z Champions. A może blister. Zobaczmy, co tu będzie się działo. Najsłabsza edycja, jaką kiedykolwiek otwierałem. Trzeba to przyznać.
Nie no, nie przesadzajmy, nie?
No a co, co było gorszego, no?
No, Ekstraklasa dwanaście trzynaście na pewno była gorsza.
Oj, o, hmm, no. E, trudno. Aha. O kurde. <laughs> No, karty gwiazdy Rodriguez i limitka Lewandowskiego srebrna. No grubo, chwila. Zobaczymy.
Aha, bo tak jest, że tu się saszetce trafia.
Tak, w saszetce się... No kurde, mam tą limitkę, także będzie na wymianę, ale to wymiany na fanpage'a link... E...
Wbijać, lajkować, komentować.
Tak, dokładnie, w opisie link na fanpage'a. Kurde, ale bo myślałem, że mm, to jest kodzik... Myślałem, że limitka jest w ostatniej saszetce, a ona jest w pierwszej i zrobiłem gamola takiego, że szok.
No to w sumie będzie szybciej.
No, bez różnicy. O, dwa świeciaki.
Mata, mata.
Neymarek. A to tak z grubsza czytam, bo jakoś tak wiecie.
Nie chce się.
Nie chcę się, ja, ja się lubię przejęzyczyć.
A poza tym potem jeszcze jak ktoś ma wypominać jakieś nazwy.
O, właśnie, no to jest w ogóle ciekawe, jak tak sobie piszecie, nie? Czyta się Müller, a nie Muller. Czyta się, kurczę, nie wiem co tam jeszcze było, już jest tyle masa komentarzy. Otwarta saszetka. To jest ciekawe, że otwarta saszetka jest. Kody chyba widać. Um, no, przychodzę do domu, nie? A tam dziennie jest pięć komentarzy. Czyta się tak, a nie tak. Czyta... Ej, pootwierane saszetki są. Ta jest zamknięta. Bez jaj. Nie wiem.
Znaczy no wiadomo, nie wszyscy, ale no niektórzy masakra.
No, no, to, to nie jest jakoś, żeby nie było potem, że tutaj po was jadę czy coś, ale no wstrzymajcie się naprawdę. Jak macie problem, to sobie załóżcie kanał i czytajcie poprawnie, jak to, jak uważacie, a nie, nie uczcie mnie, bo ja sobie będę czytał, jak mi się podoba i jak uważam. I tyle, no. Ja już wam mówiłem tyle razy, że ja sobie lubię przejęzyczyć różne nazwiska.
No.
Już nie wspominajmy <laughs> pewną sytuację.
No ale niektóre są naprawdę trudne, nie?
Ale niektóre są różnie się...
No to jak to na przykład nie zna zawodnika, no to jest naprawdę trudno, nie?
Dokładnie.
Nie jest tak.
Messi brązowy. Nie pamiętam, już nie będę za... A, albo zaraz zajrzymy.
Nie, nie będę zaglądał, bo już te karty tutaj są włożone. No i to jest lipa, nie ma zabawy, nie ma otwierania saszetek, tylko tutaj on sobie yy, mamy plik kart. Yy, widać było? Widać? Nie wiem. No i lecim tutaj. Yy, nie będę czytał, naprawdę. To jest yy, najnudniejsza edycja. No dobra, może ta ekstraklasa rzeczywiście coś w tym jest. Ale nie będę czytał tych nazwisk, bo potem macie problemy. A po drugie, to jest nudne i też ciężko, bo trzeba je obwijać.
No jest dużo otwierania, więc to...
No. Nagrywamy to w jeden dzień, trochę tego jest. Tu mogę przeczytać Gaitan, Rodriguez, to są karty gwiazdy, Lewicki, Tibi na duecie, aha, no Tibi z Haimem, no różnie można interpretować, jak to się czyta, no kurde, z szpecem nie jestem, tak? Adu i Lewicki? Był przed chwilą chyba, tak, czy nie? I zawodnik meczu yy, Zahavi. No i w sumie to tyle na, w tym odcinku, także yy, tak yy, trochę poleciałem yy, wstępem. No dobra, zobaczymy jeszcze, czy jest brązowy Messi. Brązowy Messi. Yy. Te kody są zużyte, to tam nie cieszcie się.
Jest.
Nie, nie ma.
Nie, jest srebrny.
Jest srebrny, także super. Wpada limita, wpada na pewno parę kart. A my się słyszymy w następnym odcinku. Siemano.
Siema.